Dzień dobry, witam serdecznie. W dniu dzisiejszym przedstawię Państwu maxi skuter ze stajni Piaggio. Jest to model X dziesięć, Piaggio X dziesięć pojemności trzysta pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. trzysta pięćdziesiąt w nazwie, tak naprawdę ma bodajże trzysta trzydzieści centymetrów sześciennych, trzydzieści trzy konie mocy i trzydzieści dwa niutonometry. Osiągi tego skutera bardzo zadowalające. Żwawo przyspiesza do stu kilometrów na godzinę. Jest to przyspieszenie zbliżone do takich modeli jak X-Max czterysta. Prędkość również zbliżona sto pięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu pięciu mniej więcej kilometrów na godzinę. To jest jego prędkość maksymalna. Skuter bardzo duży, bardzo długi, jak widać wygodny. Można sobie bardzo komfortowo na nim podróżować. Można wyciągnąć nogi. Takie dosyć mocno, jak na skutery mocno wysunięte, ma tutaj te płozy przednie, żeby wyciągnąć nogi, także dla wysokich osób model jak najbardziej nadający się. Pojazd ciekawy stylistycznie, jest to dwa tysiące dwunasty rok, bodajże dwa tysiące trzynasty była jego pierwsza rejestracja. Był to wtedy nowy model, wyszedł wtedy silnik ten, znajdował się również w takim skuterze jak Piaggio Beverly trzysta pięćdziesiąt, takim mniejszym, miejskim modelu. Nowością na pewno tutaj w tym skuterze w tamtych latach były tutaj te światła LEDowe, zaraz zaprezentuję, jak one się palą. W środku soczewka taka od świateł długich bodajże, światła mijania to już normalnie w takiej technologii, że tak powiem, zwykłe lampy na żarówkach, ale to wtedy na pewno była nowość w skuterach i robiło to wrażenie. Wyróżniało go pośród konkurencji na pewno w tamtych latach. Tył także lampa yy, LEDowa, ciekawa stylistycznie, ładnie to wszystko jest skomponowane, wygląda atrakcyjnie, ładny kolor skutera. Jest to taki połysk, ładne tutaj te listwy stylistycznie, to fajnie wykończone jest. No skuter jako jeden z niewielu na rynku, poza Yamahami, Majesty, wszelkimi X-Maxami, teraz w nowej Hondzie A D V trzysta pięćdziesiąt też jest taki duży, duży schowek pod siedzenie mieszczący dwa kaski, zaraz pokażemy, bodajże tu się otwiera guzikiem ten, ten schowek. To też wtedy w tamtych czasach było nowością, że, że schowek i wlew paliwa otwierało się guzikiem, a nie normalnie ręcznie, mechanicznie. Tutaj mamy schowek również bardzo duży, mieści dwa kaski, integralne, duże, jeszcze pozostaje trochę miejsca. Fajnie, że jest wyścielony takim, taką wykładzinką. Jest on podświetlany. Tutaj mamy z tyłu lampkę.
<clears throat> Kanapa bardzo duża, bardzo obszerna, bardzo wygodna, jak widać tutaj z takim podparciem na plecy, na lędźwie. Dużo miejsca dla kierowcy, jak i dla pasażera. Tutaj uchwyty solidne, można się złapać, jechać komfortowo i bezpiecznie. Szyba dość duża, jest to szyba seryjna, w ogóle ten skuter jest w stu procentach seryjny. Szyba dość duża jak na, na seryjną, ale ona jest długa, ale, ale nie jest jakaś bardzo wysoka, ładnie wyprofilowana, fajnie to wygląda. Zaraz pokażemy, jak palą się lampy, zaprezentujemy zegary, jak wyglądają. Zegary też ciekawe, analogowe, z wyświetlaczem po środku. Test zegarów. Tu mamy różne informacje. Mamy taki tryb eko, możemy wyłączyć. Z tego co wyczytałem, to spalanie wówczas spada cztery do pięciu procent. Co my tutaj mamy jeszcze? Światła długie, klakson, rozrusznik. Tutaj bodajże przełączamy jakieś parametry. Zaraz do tego dojdziemy. Tu mamy otwieranie wlewu paliwa, otwieranie tylnego, yy, znaczy schowka pod siedzeniem, światła awaryjne. Oprócz tego mamy jakiś tutaj schowek jeszcze. Były wersje bodajże w pięćsetce, tutaj było dokładne, dokładne, do, yy, dodatkowe, przepraszam, yy, guziki odnośnie regulowania tylnego zawieszenia. Tam było zawieszenie, nie wiem, albo jakieś mechaniczne, albo hydrauliczne, pneumatyczne, trudno mi powiedzieć. Dokładnie tego nie wiem, można było tył sobie regulować w zawieszeniu. Tutaj posiadamy jeszcze taki schowek podręczny. Nie jest on zamykany chyba w żaden sposób, tylko po prostu go otwieramy sobie tak ręcznie. Z drugiej strony jest coś podobnego, ale to jest bodajże tylko no taki też schowek, ale mamy tutaj też może możliwość dolewania płynu chłodniczego bodajże. Tak jak mówiłem, to jest ta lampa LEDowa z przodu. Nie wiem, czy w dzień będzie dobrze to widać. Tutaj składająca się z ośmiu takich dużych diod. Tył pojazdu. Tak te lampy wyglądają też ciekawie. Nawet dzisiaj po tych dziesięciu latach wygląda to nowocześnie i ładnie. Z przodu dwie tarcze hamulcowe, jak widać, z tyłu jedna. Pojazd ten nie posiada jeszcze te wersje w wersji takiej bogatszej, Executive bodajże to się nazywało. Być może trzysta pięćdziesiąt też wtedy posiadała yy, ten regulowany tylny zawias, ale tego nie jestem pewien. pięćset na pewno. Z przodu, jak już mówiłem, dwie tarcze hamulcowe, z tyłu jedna tarcza. Ten pojazd nie posiada jeszcze A B S-u ani kontroli trakcji. Ta wersja Executive na pewno posiadała yy, już A B S. Wiadomo, w późniejszych rocznikach już obowiązek był nawet od stu dwudziestu pięciu, żeby każdy pojazd, każdy jednoślad na pewno jeżdżący w Unii Europejskiej rejestrowany posiadał fabryczny A B S. Skuter chodzi cicho, jest on na standardowym tłumiku seryjnym, czyli sto procent w oryginale, tak jak wyszedł z fabryki. Możemy posłuchać, jak on pracuje.
Tak to wygląda. Skuter zbiera się bardzo fajnie, nawet ten sam start taki do pierwsze parę metrów to żwawiej i tak miał lżejsze rolki założone niż mój X-Max czterysta. Później to w miarę podobnie. Ciut może szybciej X-Max, ale to jest naprawdę takie różnice rzędu pięciu do dziesięciu kilometrów w prędkości maksymalnej i do tych stu kilometrów też praktycznie bardzo podobnie te skutery przyspieszają, nie ma tu jakichś dużych różnic. No jest już naprawdę szybki skuter, bez problemu można odjechać w większości, yy, odstawić większość pojazdów spod świateł, także nie brakuje tu mocy, w dwie osoby również się jedzie dynamicznie. Nie ma czegoś takiego, że wsiądzie druga osoba i ten skuter nie chce jechać. Jedzie, moc jest wystarczająco, także niczego mu tak naprawdę nie brakuje. Skuter, z tego co pamiętam, posiada piętnaście i pół litra zbiornik litrów, yy, zbiornik paliwa. Spalanie koło, myślę, że koło czterech litrów, tam mniej więcej no trzysta ponad kilometrów można zrobić na pewno, z tego co wiem, na pełnym baku, rezerwa dwa litry. Tak naprawdę konstrukcja prosta, zwykła, zwykły tutaj pas napędowy, multiwariator. Był tu wymieniany pasek po dwudziestu tysiącach czy dwudziestu czterech tysiącach kilometrów. I powiem tak, że po wymianie paska, przeciwtalerza i rolek skuter ten na nowo zaczął jechać. Już był taki moment, że, że była odczuwalny, było odczuwalne to, że on jedzie troszeczkę słabiej niż, niż jechał, jak był zupełnie nowy. I po wymianie paska, pasa napędowa, pasa napędowego, bodajże rolek i przeciwtalerza, naprawdę zaczął jechać tak jak, jak nowy. Było to bardzo odczuwalne, czuć, że ta moc wróciła. Także, także super, warto ten pas ze względu na to, żeby zachować jakieś tam interwały serwisowe, żeby nie było jakiejś przykrej przygody, że ten pas gdzieś tam w trasie pęknie. Warto go wymienić co dwadzieścia tysięcy, sprawdzić stan przeciwtalerza przy okazji oraz zmienić rolki. Na pewno to będzie skutkowało tym, że skuter będzie jeździł tak jak fabryczny, z takimi osiągami i będzie dawał frajdę z jazdy na pewno. Skuter posiada tutaj taki system tylnego hamulca, tak jakby ręcznego, tak jak w X-Maxie. Ja tutaj mam taką, taką wajchę z hamulcem, że można sobie stojąc na wzniesieniu, na przykład na światłach, jak mamy długi okres oczekiwania na zielone światło, żeby nie zapierać się nogami, jak stoimy na lekkim jakimś wzniesieniu, to sobie blokujemy tylne koło, nie musimy się tutaj zapierać, możemy puścić tutaj hamulce ręczne, jest to bardzo wygodne. To to jest taki system, ale działa na takiej zasadzie, że po otwarciu nóżki bocznej jest linka i zaciąga tutaj na tylnym kole, yy, blokuje zacisk i ten skuter też nam nie zjedzie. Też bardzo fajna sprawa, z tego względu, że jak postawimy skuter na wzniesieniu czy na jakiejś górce, zaparkujemy go, to mamy takie poczucie bezpieczeństwa, no nie tylko poczucie, ale tak jest, że on po prostu tam nie stoczy się. Jednak w X-Maxie mi się to bardziej podoba, może tutaj nie wygląda to jakoś tam mega super i okazale ta dźwigienka, ale tutaj no Stojąc na światłach nie zastosujemy tego. Jeżeli go zaparkujemy, to tylko, tylko wtedy, no bo wiadomo, że jeżeli stojąc na światłach byśmy chcieli rozłożyć tą nóżkę i spowodować to, że on będzie stał jakby na hamulcu ręcznym, no to silnik zgaśnie, jeżeli rozłożymy tą nóżkę. Także w X-Maxie mi się wydaje to troszkę fajniej rozwiązane, bo możemy to zastosować nawet pomimo uruchomionego silnika. Jak widać, miejsca tu jest sporo na nogi. Można mieć tak postawione, można sobie te nogi wyciągnąć. No z boku nie zaprezentuję, nie będzie tego, tego widać, ale, ale naprawdę nawet wysokie osoby tutaj znajdą dla siebie miejsce. Osoba z tyłu też ma sporo miejsca. Nie, nie dotykamy się z nią, jest ona odsunięta, odseparowana, także fajnie siedzi troszeczkę, troszeczkę wyżej. Jest to na pewno komfortowe na jakieś tam dalsze podróże. Można tym skuterem bez problemu pokonywać setki kilometrów i nie stanowi to żadnego problemu. Na pewno jest wygodny i, i sprzęt na pewno się do takich dalszych tras nadaje. Splash, jak widać, ten dokładnie no jest zadbany, kolega ma go od nowości, także dbany, nie ma z nim żadnych problemów. Na dzień dzisiejszy dalej wygląda atrakcyjnie, ładnie się prezentuje, także czego chcieć więcej. Tutaj widzimy ten dokładnie dodatkowy zacisk od tego hamulca postojowego. Tutaj dwutłoczkowy zacisk na tylnej tarczy. Po trzydziestu tysiącach widać, że te tarcze są praktycznie jak, jak nowe. Nie ma tu żadnych widocznych ślad zużycia. Jedynie to jakieś naloty, bo on stoi teraz w tej chwili na dworze, także to delikatne naloty, ale to jest taka pierdółka, a tak to tak naprawdę wygląda, jakby wyjechał niedawno z fabryki. Przód też tarcze w całkiem dobrym stanie, nie ma tu żadnych rantów, także, także fajnie tu wygląda ta tarcza. Także po dziesięciu latach i po trzydziestu czterech tysiącach przebiegu ten skuter nadal spełnia swoją funkcję. Będzie jeździł kolejnych wiele lat i tak naprawdę ten czas i te kilometry nie zrobiły na nim jakiegoś większego wrażenia, jak widać. Masa tego pojazdu na sucho to jest dwieście kilogramów, z płynami jakieś dwieście piętnaście, pewnie dwieście szesnaście kilometrów, czyli praktycznie tyle co X-Max czterysta. Tak teraz jeżdżąc, porównując do, do Yamahy, do X-Maxa czterysta, co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że siedzi się tu niżej, bo tu pełnymi stopami dotykam ziemi. Na X-Maxie wydaje mi się, że się siedzi wyżej troszeczkę. Ze startu przyspieszenie bardzo podobne, że tak powiem. Może delikatnie na korzyść Yamahy. Tutaj jest ta moc oddawana tak bardziej łagodnie, bardziej liniowo mi się wydaje. Tak bardziej aksamitnie. Yy, Yamaha natomiast już przy takich wyższych prędkościach ze względu na, na swoją pojemność, bo moc one mają pomimo pojemności większej yy, Yamahy, to po trzydzieści trzy konie tyle samo, Yamaha natomiast ma więcej newtonometrów i to delikatnie czuć przy takich przyspieszeniach na przykład od osiemdziesięciu, że, że Yamaha jest bardziej, bardziej żwawa, bardziej zrywna troszeczkę, no ale to jednak jest siedemdziesiąt centymetrów większy silnik, także nie ma, przy tej samej masie nie ma co się dziwić.
Ale są jakieś niewielkie, niewielkie różnice. No, ten skuter i tak jest na tyle szybki, że większość, tak jak mówiłem, samochodów czy, czy innych skuterów, a nawet nie jeden motocykl ze startu spod świateł może śmiało zaskoczyć. W tym odcinku to było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Ja już jadę oddać sprzęt mojemu koledze, od którego go pożyczyłem do prezentacji. Także za udostępnienie dziękuję Grzegorzowi i do następnego odcinka. Jeszcze mamy porównanie wielkości schowków. Piaggio wygląda to tak. I Yamaha wygląda tak. Porównywalne tak naprawdę wielkościowo. No nie ma skuterów, które mają większe schowki niż te maszyny. Oprócz, mówię, jeszcze Honda A D V trzysta pięćdziesiąt. W tej chwili nowy model ma też y, y, kufer na dwa kaski, ale tutaj ta przestrzeń jest krótsza, także po załadowaniu kasków już jest na pewno mniej miejsca niż tutaj w tych skuterach. A tak to bardzo podobne gabaryty.